Ścieżką ucieka czarny żuk w podkasanej sutannie. Ojciec gołymi rękami wyjmuje z ula ramki. Atakują mnie rozeźlone pszczoły. Mama nad kuchnią zajęta warzeniem zupy. Pies Karuś nawet nie machnie ogonem.
To jest moim zdaniem bardzo niezwykły poeta Zdzisław Antolski, ponieważ on jest poetą niezwykle zwięzłym, bardzo lapidarnym. Jest takim poetą, który celnie trafia każdym słowem, gdzie tam nie ma nic zbędnego, tam nie ma zbędnego przecinka. On na pozór te jego wiersze są skromne, takie oszczędne, natomiast one są niesłychanie intensywne, bardzo obrazowe. To od razu wszystko widzimy, co pokazuje. Potrafi też w bardzo prosty sposób, bez wielkich metafor, bez jakichś intensywnych środków literackich powiedzieć bardzo istotne rzeczy o rzeczywistości.
To taka cecha mojego czy charakteru, czy stylu pisarskiego, że nie lubię rozwlekłych, budowania rozwlekłych zdań. Staram się to w aforystycznej formie streścić i w tym ostatnim tomiku jest to bardzo widoczne. Trochę podobne do japońskich haiku, zwięzłe, wrażeniowe i myślę, że w ten sposób ja daję szansę czytelnikowi, żeby on swoją wyobraźnią współtworzył to, żebyśmy wspólnie zachwycili się światem, przyrodą i słowem, no bo to jest zabawa słowem.
Ja bym to nazwała prawdziwą poezją. Napisał ją prawdziwy poeta. Nic nie udaje, nie wabi nas pięknymi, kwiecistami, kwiecistymi słowami, tylko prawdą, którą chce nam przekazać. Ojczyzna papierowych żołnierzyków to jest niezwykły tomik, tomik, powiedziałabym, nawet intymny. Miałam przyjemność pracować nad oprawą graficzną, nad okładką książki. I mm, najpierw się zastanawiałam, co tutaj, jak to pokazać, bo tak jak mówię, jest to bardzo osobisty tomik i razem z autorem pomyśleliśmy, że dobrze by było pokazać zdjęcia, fotografie przeszłości.
Dziś rano przez sen, przez śnieg, za szybą widzę biegnące dziewczynki w futrzanych czapkach i kołnierzach, z tornistrami na plecach, o smukłych nogach, jak witają się pocałunkami.
Gdzieś czeka na mnie dzwonek szkolny, pulpit z wyrytymi inicjałami ukochanej w warkoczach z białymi wstążkami i lekcje w starej szkole. Koledzy śmieją się na powitanie, mróz zarumienił ich twarze. Podają mi dłonie przez śnieg, przez czas, przez szybę.
Nie pisać zacząłem pod wpływem pierwszej miłości, zresztą tradycyjnie, romantycznie nieszczęśliwej. Kiedy chodziłem do liceum imieniem Stefana Żeromskiego, dwa kroki stąd, tam przeżywałem, jak no, każdy młodzian, te okresy dojrzewania, burzy i naporu, a wówczas mieliśmy w liceum imieniem Żeromskiego silny ruch polonistyczny, bym powiedział, bo uczyli mnie tacy wybitni poloniści jak Stanisław Mijas czy pani doktor Helena Wolny, która wtedy właśnie reaktywowała przedwojenne pismo Młodzi idą, gdzie szukała autorów. Ponieważ ja wybijałem się, że tak powiem w cudzysłowie, na języku polskim, pani doktor Helena Wolny, wiedziona jakąś intuicją kobiecą, powiedziała: Antolski, ty masz jutro przynieść swoje wiersze do nowego pisma. Uznałem to za rzecz oczywistą, a ponieważ już miałem te wiersze, przyniosłem. No i ukazał się cały blok moich wierszy i tak stałem się z dnia na dzień, z godziny na godzinę sławnym poetą w liceum imieniem Stefana Żeromskiego. A że to była reaktywacja przedwojennego pisma, to zostałem kolegą Herlinga Grudzińskiego, Wiesława Jażdżyńskiego, Józefa Ozgi-Michalskiego. Chociaż o Herlingu Grudzińskim wówczas mówić nie było wolno. To o tym dowiedzieliśmy się już później.
Fraszki na Zdzisława Antolskiego. Pierwsza. Będą cztery. Wieczór autorski ma Zdzisław Antolski. Stoi wysoko w literaturze, z głową zanurzoną w twórczej chmurze. Tu napisze esej, tam wygłosi mowę, trzeba mieć do tego bardzo mądrą głowę. Przez całe Ponidzie Zdzisław twórczo idzie. Przed nim otworzona brama, za nią literacka chwała. A czwarta to chwila wspomnień.
Na wzgórzu Apaczów, pełni pozytywnych znaków, piliśmy kuflami piwo, zawsze było bardzo miło.
Tomik Ojczyzna papierowych żołnierzyków prezentuje to wszystko, co jest najlepszego w poezji Zdzisława Antolskiego, bo to jest autor wielu wspaniałych książek, które się do tej pory ukazały. W nowych wierszach mamy skondensowany świat. Mamy w kilku, kilkunastu wersach całą opowieść, która by mogła zająć wielką książkę, wielką książkę prozatorską. Zdzisław Antolski potrafi to zebrać w jednych, na jednej stroniczce w kilkunastu wersach. To jest wspaniała umiejętność poetycka, wspaniały słuch językowy. Także ja się tą książką zachwyciłem i mam nadzieję, że zachwycą się czytelnicy.
Podwórkowe Himalaje. Ojciec zgarniał śnieg z podwórka w wielką pryzmę pod krzewem bzu. To były moje Himalaje, na które wspinałem się codziennie i zjeżdżałem na sankach. Tam marzyłem, że kiedyś pokocha mnie Tereska z naszej klasy. Ale wiosną lodowe szczyty zaczęły niebezpiecznie maleć. Na próżno znosiłem śnieg z najdalszych zakątków naszego obejścia. Góry znikły, został tylko mokry ślad na ziemi.